Ostatnia miesięcznica. Nareszcie finisz nienawiści i kłamstw. Nie powiem, że będzie mi tego kolorytu politycznego w postaci miesięcznic smoleńskich brakowało. Robert Cheda, witam Państwa serdecznie na kanale Jana Pińskiego. Nienawiść, szczucie na polskie władze, na Donalda Tuska, na całą opozycję. Do tego przyzwyczaił nas Jarosław Kaczyński, plując na miesięcznicach jadem, nienawiścią, a przede wszystkim kłamstwem. Poza tym, z czym jeszcze kojarzą mi się miesięcznice smoleńskie? Ano z polską kolumną Putina, która wzywa do linczów, pogromów e, i niszczenia demokracji. Zapamiętam także miesięcznicę, może przede wszystkim ostatnie, jako rozpaczliwą obronę kłamstwa smoleńskiego, które przecież zawiodło PiS i Kaczyńskiego osobiście do władzy. Odczuwam także pewne zdziwienie Kaczyńskiego, bo nagle rozejrzał się dookoła siebie i zobaczył, że nic nie może i nic od niego nie zależy, na czele z pałowaniem przez policję kontrdemonstrantów. Policja też nie zamyka protestujących przeciwko kłamstwu smoleńskiemu, co oczywiście budzi nieustanne zdziwienie Kaczyńskiego. A i to jest, proszę Państwa, sygnał, że miesięcznice się kończą. To jest bezsilność Kaczyńskiego, ale także jego strach przed rozpadem partii, utratą prezesury, a także przed więzieniem. No więc co robi? Eskalacja. Eskalacja od momentu, kiedy PiS stracił władzę, Kaczyński już eskaluje, ale już się z tym nie kryjąc. Jak nie ma policji, to trzeba samemu wyzywać, bić, e, opluwać właśnie protestujących i to w sensie dosłownym. Razem z agresywnym Macierewiczem, razem z agresywnym Błaszczakiem, którzy rwą się do tego, aby e, popychać ludzi, kopać ich i niszczyć przede wszystkim ich wieńce. E, Ostatnia miesięcznica i ostatnia eskalacja z udziałem jakiegoś tam pseudodziennikarza z Republiki. Nie wiem, nie dotarło do nas, czy kopnął kontrmanifestantkę, czy ją uderzył, czy sprowokował innych ludzi do jej bicia. W każdym bądź razie musiała na miejsce dojechać karetka, która zabrała panią, która nazywa się, czy też jej pseudonim brzmi Babcia Kasia, musiała ją zabrać do szpitala. I to jest, proszę Państwa, obraz nędzy i rozpaczy ludzi, którym, którzy stracili władzę, a którzy boją się zwierzęco, boją się konsekwencji rozliczenia za rozkradzenie Polski. A więc to już ostatnia taka miesięcznica i więcej, jak myślę, w takim formacie miesięcznic nie będzie, bo istnieje ku temu kilka powodów. Przede wszystkim chodzi o pieniądze. No nie wierzmy w to, że PiS, Kaczyński nie opłacał ludzi, aby przyjeżdżali na te miesięcznice. Nie ma teraz kasy na opłacenie statystów z klubów Gazety Polskiej. Niedługo zabraknie na wieńce i nagłośnienie, obsługę techniczną. Pamiętamy pierwsze miesięcznice, kiedy po dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy PiS był w opozycji, one gromadziły tysiące podobno sympatyków Kaczyńskiego. Tysiące osób. Pamiętamy te marsze pod Pałac Prezydencki, przez krakowskie przedmieście, które, jak się okazuje, opłacał i dowoził Sakiewicz, właściciel Gazety Polskiej. I wtedy PiS był w opozycji, ale szedł do władzy. A jeśli Kaczyński liczył, że po ośmiu latach jego osobistych rządów ludzie znowu będą chętni do wspierania ponownie PiS w opozycji, no to się pomylił. Nie ma tysięcy, nie ma nawet kilkuset osób na miesięcznicach. Na tę dziesiątego kwietnia przyszło pięćdziesiąt osób, a z tak zwanym kierownictwem partyjnym to było w porywach siedemdziesiąt osób. Jeśli a, mimo wszystko Kaczyński będzie kontynuował te szopki, no to niedługo kierownictwo partii będzie liczniejsze od sympatyków. Prosta, krótka odpowiedź. Nie ma subwencji, nie ma dotacji państwowych, nie ma autokarów z całej Polski zwożących podobno dobrowolne sympatyków PiS. A więc nie ma statystów i nie ma klakierów kłamstwa smoleńskiego. I każda z tych coraz bardziej żałosnych e, szopek, spektakli pokazuje rzeczywiste poparcie społeczne dla PiS, a także dla samego pana Jarosława, czy Jarka, jak go nazwał w Sejmie mecenas Roman Giertych. Bo nawet zakładając, że sympatycy PiS są, w co nie możemy, w, w co nie ulega wątpliwości, to mają na głowie prawdziwe, rzeczywiste problemy. Jest zagrożenie wojną, ostatnio konsekwencjami ceł a przyjaciela PiSu, Trumpa, jego nieprzewidywalnością. Mają na głowie inflację sztucznie nakręcaną przez pisowca Glapińskiego, czyli prezesa Narodowego Banku Polskiego, który nie chce obniżyć stóp procentowych. Po prostu nawet jeśli ludzie głosują na PiS, to nie mają czasu, żeby przejmować się urojeniami Kaczyńskiego o zamachu. Poza tym nie widać specjalnie entuzjazmu kadr PiS. A widać, że w partii ma, panuje marazm. Widać to także po kampanii Nawrockiego. Marazm, zniechęcenie i jak Polska długa i szeroka, działacze terenowych ogniw PiSu w całej Polsce zastanawiają się w tej chwili, na jaką cholerę oni mają gnać do Warszawy i starać się, jeśli wiadomo, że Kaczyński nie załatwi im tłustych posadek, lukratywnych stanowisk albo przekręconych w cudzysłowie kontraktów, które wygrają i zarobią na tym kupę kasy, a raczej ukradną kupę kasy. E, widać, że aktyw PiSu myśli, gdzie tu się ewakuować, a nie tam przyjeżdżać do Warszawy na miesięcznicę, żeby pogrzać się w słoneczku Kaczyńskiego, pokazać się u jego boku najlepiej, aby wychwyciły to kamery, w nadziei właśnie, a nuż coś skapnie. Nic nie skapnie, panowie z PiSu, bo Jarosław Kaczyński nic nie może. Dlatego ostatnia miesięcznica, bo nie będzie na kolejnych szopkach wszystkich osób na przykład, które pojawiły się na pamiątkowym zdjęciu dookoła Kaczyńskiego. Część po prostu odejdzie, bo nie ma już interesu w byciu pisowcem. Ale część trafi prawdopodobnie do więzień, bo nad kilkoma osobami z tej pamiątkowej fotografii dziesiątego kwietnia część osób po prostu może trafić do więzienia. Są akty oskarżenia. A chodzi o Kaczyńskiego, chodzi o Macierewicza i na przykład Mariusza Błaszczaka, wiernych akolitów. I oni, łącznie z Kaczyńskim, mają szansę długo nie pojawić się na placu Piłsudskiego, aby złożyć wieniec przy pomniku ofiar katastrofy smoleńskiej. Pójdą siedzieć. Pójdą siedzieć, toczą się sprawy karne, ale też to, co zwróciło moją uwagę konkretnie na tej fotografii ostatniej miesięcznicy, to nie ma na niej osób, które zawsze stanowiły żelazne otoczenie Kaczyńskiego, zawsze były przy nim, zawsze manifestowały wręcz swoją obecność i bliskość do wodza. Stawali ci ludzie bezpośrednio koło Kaczyńskiego, ba, toczyła się walka o to, kto stanie najbliżej i Kaczyński to zauważy. Jeśli byli, bo nie znam przebiegu, bo wcześniej była msza e, żałobna, jeśli byli, to tym razem jakoś na te fotografie się nie pchali. Nie pchali się, żeby pokazać się obok swojego prezesa. Chodzi o Szydło, chodzi o Czarnka chociażby, Morawieckiego, Sasina, Suskiego. Jakiś pomór, tak siebie zapytałem, spoglądając na materiały prasowe. No nie.
PiS stoi na progu upadku, ale stoi przede wszystkim na progu rozpadu. O wszystkim zadecyduje wynik Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich. A więc wymienionych nie ma, bo nie chcą się afiszować z przegranym, z przegranym Kaczyńskim. Ich nie ma, bo są zajęci kopaniem pod Kaczyńskim dołków i planowaniem. Jeśli Karol Nawrocki przegra wybory, no to oni sobie rozdrapią i podzielą między siebie kawałki PiS, a to się skończy tak, że nie będą stawiali na przegranego. Kaczyński po wyborach prezydenckich bardzo szybko może stać się tak zwanym balastem dla Prawa i Sprawiedliwości, czyli zapłaci za przegrane ewentualnie przez Nawrockiego wybory prezydenckie, bo to on wepchnął PiS osobiście w kandydaturę Nawrockiego. Stanie się nie tylko balastem, ale najwygodniejszym kozłem ofiarnym, a kolejka do przejęcia schedy po Kaczyńskim to Morawiecki, Czarnek, Szydło, Sasin, no Suski nie, bo to jest nieprawdopodobne, ale część z tych ludzi, albo większość, też za większością ich ciągnie się e, szereg czy sznur zarzutów prokuratorskich. W związku z tym oni też mogą się na tych miesięcznicach, choćby z powodu pobytu w zakładzie karnym, długo nie pojawić. No więc a, obserwujmy te powyborcze miesięcznice, proszę Państwa, bo one będą wyglądały coraz, coraz bardziej żałośnie. Dojdzie do tego, być może, ale też e, chyba e, politycy PiS zdają sobie z tego sprawę, że jeśli partia, kandydat partii przegra w wyborach prezydenckich, to dojdzie bardzo szybko do sytuacji, w których wieniec będzie składał samotny Kaczyński, który już nie będzie prezesem partii, będzie jakimś tam honorowym przewodniczącym, no ewentualnie będzie te wieńce składał samotnie w towarzystwie Macierewicza, o ile obaj nie pójdą siedzieć. Wszystko wskazuje, że za rok o tej porze oni mogą być, czyli samotny Kaczyński w towarzystwie Macierewicza, mogą być niczym innym, tylko atrakcją turystyczną, no bo będą pokazywani przez przewodników zachodnich, znaczy zagranicznych wycieczek, ale także i polskich, jako taki element folkloru Warszawy. Legenda miejska. Ja przypominam, że Warszawa ma taką legendę, to jest Lodzia milicjantka, taka wyemancypowana kobieta w służbie ludu, którą fetował i rozkręcał medialnie socjalizm, komunizm, pierwsza kobieta regulująca ruchem na Marszałkowskiej w stolicy państwa. No więc Lodzia milicjantka była taką atrakcją, pisały o niej nawet zachodnie media, korespondenci, a teraz korespondenci będą pisać o samotnym Kaczyńskim jako z jednej strony atrakcji turystycznej, a z drugim, a pod drugim względem jako kuriozum, jako takie dziwactwo. Zatem taka jest moja opinia, że była to ostatnia w takiej formule i z takim udziałem miesięcznica smoleńska, która odbyła się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czekajmy na pierwszą powyborczą miesięcznicę i zobaczymy, czy w ogóle dojdzie do skutku, kto będzie w niej uczestniczył, jak dużo sympatyków e, PiSu, Kaczyńskiego e, będzie w niej uczestniczyło, ale też czy w przyszłym roku na przykład te miesięcznice jeszcze będą się odbywały pod szyldem PiS i kłamstwa smoleńskiego. Dziękuję bardzo za uwagę. Robert Cheda na kanale Jana Pińskiego. Żegnam się z Państwem do kolejnego spotkania.